Dalej sadownicy pytają o odmianę gala, o sporty gali, a jeżeli tak, to o które?
Tak, no nadal jest bardzo duże zainteresowanie galą. Gala przede wszystkim odmiana pierwsza, first on the top. My mamy w ofercie galę Szniko i mówimy tutaj o gali paskowanej oczywiście. Jeżeli chodzi o polskich sadowników, to szukają tylko praktycznie i wyłącznie sportów gali paskowanej. My aktualnie w ofercie mamy galę Szniko, aczkolwiek chcę tutaj nadmienić, że od przyszłego sezonu będziemy mieli po raz pierwszy w sprzedaży drzewka nowej gali paskowanej, ciemnej, gali Fenstripe.
Od przyszłego, czyli nie jesień 2025.
Będą nie, jesień, od przyszłego sezonu sprzedaży, tak.
Okej. Czyli od jesieni już można.
Jesień 2025, siedmiomiesięczne i drzewka jednoroczne.
Siedmiomiesięczne, dwulatki. Okej.
To będziemy mieli z gali Fenstripe oraz drugą galę również kupiliśmy, licencję w ubiegłym sezonie, gala Venus Fengal.
Super. Podkładki, na jakiej ty gala będziesz miał?
Na M9 RN29.
Super. Odnośnie gali, co jeszcze generalnie? Wszyscy pytają o pinowe. U Ciebie też są pinowe któreś?
Tak, spinowy robię Burgreda.
Okej.
Bardzo dobrze się sprzedaje. Owoc cechuje się lepszym wybarwieniem niż pinowa zwykła, większym rozmiarem. Owoc jest bardzo twardy, dobrze się przechowuje. Odmiana bardzo plenna, podobnie jak pinowa. Nie jest podatna na choroby kory drewna, co też jest jej zaletą dużą. No i cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem sadowników. Również już w tym sezonie wszystko sprzedane i na przyszły większość materiału jest zamówiona.
A powiedz mi, King Rock z Red Deliciousów dalej jest w produkcji u Ciebie jako odmiana?
Jest dalej, tak, z grupy Red Deliciousa produkuje tylko i wyłącznie na dzień dzisiejszy King Croata, bo cieszy się największym zainteresowaniem.
Dalej jest sprzedawane drzewka?
Aczkolwiek, tak jak wcześniej wspomniałem, największym zainteresowaniem w tym roku z drzewek cieszy się gala paskowana. Można tutaj również w następnej kolejności Burgred, Pinowa, Ligol, Red, czerwony, no i również potem King Croat. Chociaż trzeba tutaj nadmienić, że ten sezon jest bardzo specyficzny i generalnie sprzedane jest wszystko i w tym sezonie sprzedają się wszystkie odmiany. Łącznie z wczesnymi, starszymi, schodzi wszystko, łącznie z drzewkami wiśni, o gruszach już nawet nie wspomnę.
Każde drzewko.
Tak?
O. Bardzo dziękuję.
Dzięki.